Kapitan Adam Jakubczak. Dzień dobry wszystkim. Kapitan Adam Jakubczak, Baltic Anchor, dzisiaj z Hiszpanii, u wrót Gibraltaru. Pozdrawiam, jak widzicie jest doskonała temperatura, 20 parę stopni. Szkoda, że dzisiaj nie możemy gościć na pokładzie jachtu załóg, jak gościliśmy zawsze. Teraz jest doskonały czas na to, żeby doszkalać sterników i szkolić żeglarzy, którzy wymagają od żeglarstwa trochę więcej. Ale sami wiecie, jak jest. Wykorzystajmy jednak ten czas, żeby skrócić następnym razem początki rejsu. Dzisiaj i w następnych filmach chcę Wam opowiedzieć o odprawie bezpieczeństwa, bo dochodzą do mnie słuchy, że czasami jest traktowana trochę zbyt spolegliwie i trwa dużo za krótko. Słuchajcie, opowiem Wam dziś wstępnie tylko o dwóch elementach. W następnych filmach będę mówił szczegółowo o każdym z nich. Mam nadzieję, że komplet tych filmów będzie stanowić dla Was podstawę do tego, żebyście sobie poradzili ze skutecznym wezwaniem pomocy i zabezpieczeniem jachtu i zdrowia aż do jej przybycia, wtedy kiedy sternika zabraknie, bo tak powinna wyglądać podstawowa odprawa bezpieczeństwa. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że braknie sternika na pokładzie jachtu, że musicie sami odpalić radio, wezwać pomoc, wezwać się pomoc za pomocą nawet telefonu, zgłosić pozycję, zabezpieczyć czyjeś zdrowie i życie na pokładzie jachtu, bo to wiedza, którą powinniście przynajmniej w sposób podstawowy poznać podczas odprawy jachtu, dlatego odprawy bezpieczeństwa, dlatego nie może ona trwać 15 minut nigdy. Słuchajcie, przed rozpoczęciem rejsu już na pokładzie sternik powinien wiedzieć mniej więcej, z jakim stażem zjawia się u niego załoga, ale również o tym, jak wygląda ich członków załogi stan zdrowia. Fajnie było, gdyby też wiedział, jak wyglądają ich umiejętności dodatkowe, ważne w żeglarstwie. Jeżeli tego nie będzie wiedział, no to ten pierwszy dzień to najpóźniej, kiedy musi się tego wszystkiego dowiedzieć. Zatem po zaokrętowaniu załogi musicie natychmiast się dowiedzieć, jak wygląda ich staż, bo to, jak wygląda ich staż, już mówi o tym, czy będą potrafili się sami zaokrętować również we własnych kajutach i czy będą potrafili <laughs> korzystać z danego pokładu. Więc pierwszą odprawą, jaką musicie dokonać, to odprawa na dolnym pokładzie wraz z poznaniem załogi. To powinno się odbyć najpóźniej, godzina, dwie po przybyciu załogi. Nawet jeżeli jest to Chorwacja, a szczególnie nawet jeżeli jest to Chorwacja, to załoga, która jest rekreacyjna. A w wypadku naszym będą to następne załogi, które razem z nami przeprowadzą nasz rodzinny jacht do Chorwacji. To dla odmiany będą załogi, które będą również pływać nocnymi wachtami i często nie będą mieli czasu, żeby się mocno poznać. Podczas tego poznania musicie się dowiedzieć, jaki jest czyjś staż. Nawet jeżeli jest duży, to i tak musicie opowiedzieć o wszystkich podstawowych elementach wyposażenia jachtu, jak z nich korzystać. Chociaż możecie to powiedzieć bardzo ogólnie, to o wszystkim musicie powiedzieć. Jest taka stara, dobra zasada na pokładzie jachtu. Wszystko, co się złego wydarzyło na pokładzie jachtu, To jest winy kapitana, bo albo kogoś nie nauczył, albo nie sprawdził, czy umie. Słyszałem też na żaglowcach mądre powiedzenie. Jeżeli jacht <laughs> uderzył w keję, to znaczy, że kapitan tak chciał, bo przecież wszystko zależy od kapitana. Więc na dolnym pokładzie zaczynacie od stażu. Jeżeli wiecie, że wszyscy na pokładzie jachtu byli już na jachtach morskich, obsługiwali chociażby pokład, także uczestniczyli aktywnie w każdej z wacht, to pewnie będą wiedzieć, jak korzysta się z łazienek. Więc możecie to powiedzieć raz do wszystkich naraz. Ale macie powiedzieć, że przed wyjściem z łazienki zawór łazienki ma być zawsze zabezpieczony. Nigdy nie wolno wrzucać tam papieru. Korzystamy z łazienki tak, by ona wyglądała dokładnie przy wyjściu tak samo, jak gdy wchodzimy. A w ogóle zasadą na jachcie jest tak, że puszczamy go w czystości nie mniejszej niż wtedy, gdy na niego wchodziliśmy. Nieważne, czy to jest jacht czarterowy, czy nie, bo istnieje coś takiego jak kodeks dobrego zachowania żeglarskiego. Ja do tych szczegółów jeszcze wrócę na dolnym pokładzie. Dzisiaj tylko chcę Wam o nich zaznaczyć, co też powinno się tego pierwszego dnia wydarzyć. Słuchajcie, musicie się dowiedzieć, jak wygląda stan zdrowia waszej załogi. Dzisiaj chyba już nikt nie ma żadnych wątpliwości, że to bardzo ważne. My to robimy od zawsze, ale może nie zawsze się tak wydarzy. Macie wiedzieć, czy członkowie załogi przyjmują jakieś lekarstwa, jeżeli mają jakieś przewlekłe choroby lub na coś narzekają w tym momencie ze stanu zdrowia, macie się o tym dowiedzieć. I to jest obowiązek załogi i wasz. Macie też pierwszy dzień na to, żeby dowiedzieć się o jakiś kontakt do rodziny każdego członka załogi. Pamiętajcie, że gdyby stracili przytomność lub nawet się zawieruszyli w mieście i nie wiecie tego, to jest to wasza wina. Drodzy moi kochani sternicy, macie wiedzieć, jak powiadomić rodzinę o niebezpieczeństwie, które spotkało każdego z członków załogi, bez względu na to, jaki jest jego wiek. To taki podstawowy element też. Podczas tego pierwszego dnia spotkania musicie opowiedzieć o czterech mediach, które są na pokładzie jachtu. Wśród tych mediów jest słodka woda, jest gaz, jest paliwo oraz prąd. Wszystkie z tych mediów na pokładzie jachtu wymagają naszej uwagi, bo utrata któregokolwiek z nich jest mało komfortowa albo zupełnie niebezpieczna, gdy płyniemy na kilka dni żeglugi. To nie jest takie łatwe, żeby powiedzieć, gdzie jest bezpiecznik lub gdzie jest kurek od wody. Trzeba potraktować swoją załogę poważnie i załogo każcie się traktować poważnie, bo taki każdy rejs, każdy nawet rekreacyjny, to jest wasz staż. I jeżeli on przejdzie jako tak zwany rejs z dynkiem z palemką, że ktoś wam każe stanąć za sterem albo wpisać biernie coś do dziennika jachtowego, <laughs> nie wiecie co i dlaczego kierujecie jacht na ten kurs, to to nie ma sensu, to nie jest staż. To jest nauka trzymania steru. Staż to świadome uczestniczenie we wszystkich elementach. I ten pierwszy element, ta odprawa bezpieczeństwa, to po pierwsze gwarancja tego, że kapitan wie, co robi, bo wiecie, że to wie, bo was tego uczy. Po drugie, że poznajecie się. I to strasznie ważne. Podczas tego pierwszego dnia powinniście wymienić się informacjami na temat waszych umiejętności dodatkowych, umiejętności żeglarskich, ale być może też hobby.
Bardzo często zdarza się, że na pokładzie jachtu mamy elektryka, mechanika, a jeszcze częściej lekarzy. Wyobraźcie sobie, że macie na pokładzie lekarza i ta umiejętność nie została rozpoznana, bo ktoś nie ma ochoty się tym chwalić, przecież jest na wakacjach, ale było nie było, jego umiejętności w tej dziedzinie są ogromne. Dlatego ta odprawa powinna się odbyć ze wszystkimi naraz. To nie ma wiedzieć kapitan, bo pamiętajcie, że odprawa bezpieczeństwa służy do tego, że załoga sobie da radę wtedy, kiedy nie będzie kapitana tudzież sternika, więc macie się poznać nawzajem. Siadacie sobie razem wszyscy, co będziecie pili, wolna wola wasza, czy kawę, czy herbatę, czy cokolwiek innego. I każdy o sobie opowiada, jaki zdobył staż, co go najbardziej interesuje i czego oczekuje po tym rejsie, ale też jak wygląda jego umiejętność posługiwania się językami obcymi, jak wyglądają jego umiejętności udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, tudzież medyczne, jak wygląda jego umiejętność posługiwania się radiem. Może ktoś z Was, nawet jeżeli nie jest radiooperatorem, ma w samochodzie CB radio. To prawie to samo radio, co na jachcie. A może ktoś po prostu jest radiooperatorem stacji bazowych na lądzie. Zapytajcie też kolegów albo żeglarzy, uczestników swojego rejsu, czy ktoś nie jest mechanikiem, elektrykiem, wszystkie te inne rzeczy, które są ważne na pokładzie jachtu. Nie ma się sensu spierać z takimi osobami, bo to oni są specjalistami. My, jako sternicy, kapitanowie, mamy znać się na wszystkim na tyle dobrze, żeby dać sobie radę. Ale być może macie jakiegoś specjalistę. Wtedy po prostu nauczcie się zadawać pytania i cieszcie się z jego odpowiedzi. Pewnie są bardziej trafne niż wasze. Summa summarum, decyzja i tak i odpowiedzialność będzie należeć do was. Słuchajcie, poznanie załogi to bardzo ważna rzecz. I to nie chodzi o to, żeby śmiać się i opowiadać kawały albo rozmawiać o waszych preferencjach. Chodzi o bardzo ważne rzeczy i jest to element odprawy bezpieczeństwa. Później na dolnym pokładzie rozmawiacie o tym, jak korzystać z łazienki, z lodówki, jak bezpiecznie się poruszać, jak dać sobie radę, gdyby ktoś z członków załogi na dolnym pokładzie poczuł gaz, poczuł paliwo lub poczuł dym. Więc podczas odprawy bezpieczeństwa każdy musi dowiedzieć się, gdzie są wszystkie gaśnice i one nie mogą być w jednym miejscu pod zlewem, jak to się dzieje na jachtach czarterowych. Jak opuścić jacht, gdzie są drogi ewakuacyjne, jak korzystać z gaśnic, jak wyłączyć prąd, wyłączyć gaz, wyłączyć paliwo. O tym wszystkim opowiem Wam już w tym tygodniu, podczas następnych filmów, bardzo precyzyjnie, dlatego mam nadzieję, że ich komplet będzie dla Was gwarancją tego, że nawet gdybyście nie przeżyli tego, co powinniście podczas tego pierwszego dnia rejsu, czyli odprawy bezpieczeństwa, to sobie dacie radę. Pamiętajcie, rejs to przygoda, ale bardzo wysoko kwalifikowana, a z każdym stopniem wiedzy zwiększa się wasze bezpieczeństwo, wasze, waszych najbliższych i też innych członków rejsu. Odprawa bezpieczeństwa to absolutnie niezbędny element każdej podróży, nieważne czy rekreacyjnej wakacje, czy wyprawowej, tak jak teraz. A zatem Zapraszam już w tym tygodniu. W następnych filmach będę też opowiadał o wykorzystaniu środków pirotechnicznych, środków komunikacji bezpośredniej, radia, innych środków komunikacji satelitarnej, ale też w jaki sposób zachować powagę i jak wygląda jurysdykcja, kto co musi i powinien podczas trudnych sytuacji na morzu. To się Wam na pewno przyda. Mam nadzieję, że słyszeliście to już tyle razy, ile razy byliście na pokładzie jachtu na Nowym Rejestrze. Jeżeli nie, to tym razem możecie to usłyszeć w domu. Zapraszam już w tym tygodniu. Kapitan Adam Jakubczak z pokładu jachtu u granic Gibraltaru. Dziś wyjątkowo nie w drodze. Kapitan Adam Jakubczak.